Ale Odman, zapytacie słusznie. Co będziemy roastować dzisiaj, skoro ten samochód jest tak doskonały? Pokażę Wam. Pamiętacie, jak niegdyś w programie Top Gear trójka prowadzących szukała najlepszej drogi na świecie? Ja chyba właśnie znalazłem najgorszą drogę w Polsce. Jesteśmy w kolebce rajdu Kormoran, później rajdu Polski, a teraz to już nie wiem, czy w ogóle jakikolwiek rajd tutaj będzie. Proszę bardzo. Spójrzcie tylko na to cudo. Podobno wiek drzewa określa się na podstawie tego, ile ma słoi. Wiek tej drogi określa się po ilości łat na łatach. Możemy tutaj także dostrzec, jak z biegiem lat zmieniała się technologia naprawy dróg w Polsce.